No i po pit stopie, tak w moim drugim pit stopie już było praktycznie wiadomo, że będę w stanie, jeśli nie tylko awaria lub jakiś głupi, głupi błąd, będę w stanie wygrać ten wyścig i tak się stało.
Słuchaj, jak wyglądały te ostatnie okrążenia, powiedzmy 15, 10 okrążeń? Co tam się wtedy kołatało w głowie? Czy byłeś tylko absolutnie skoncentrowany na jeździe, czy gdzieś tam sobie myślałeś już o tym, no będzie fajnie, jak mi machną tą flagą taką w szachownicę?
Formuła 1, jak każdy sport samochodowy, dopóki się nie przekroczy linii i nie machną flagą, to niczego nie można być pewnym. Tak naprawdę ostatnie okrążenia, ostatnie 10-15 okrążeń były to najnudniejsze i najspokojniejsze okrążenia do tej pory, które przejechałem w wyścigu Formuły 1, a z kolei 20 okrążeń wcześniej, kiedy miałem właśnie wypracować sobie tą przewagę, było to 8 najcięższych, najlepiej przejechanych, najszybszych okrążeń, które musiałem wykonać w przeciągu 3 lat, 2,5 sezonu, w którym jeżdżę w Formule 1. I dlatego wyścig tak naprawdę się zmieniał, dlatego, ponieważ jednak strategia nie była optymalna po safety carze, była optymalna przed, ale jednak później scenariusz się zmieniał w wyścigu. No i bardzo ważne było, żeby utrzymać koncentrację, co nie jest łatwe. Warunki na torze panowały bardzo ciężkie, asfalt się tak naprawdę rozchodził, tworzyły się kamyczki, był piach, poza optymalną linią toru jazdy tak naprawdę była plaża. Wystarczy wyjechać 10 cm poza optymalną linię i można zakończyć wyścig na ścianie czy też na trawie, co na pewno nie byłoby najlepszym rozwiązaniem, kiedy się lideruje, kiedy się prowadzi swój pierwszy wyścig w karierze i jedzie się po wygraną. I było też trochę dziwnie, ponieważ zespół cały czas, szczególnie mój inżynier, strasznie mnie uspokajał, żebym zwolnił, a tak naprawdę ja już jechałem wolno od 10 kółek. Ostatnie 15 okrążeń pojechałem na pół gwizdka, obroty zmniejszyliśmy silnika, żeby a nuż coś nie wybuchło. Ja też jechałem bardzo wolno, tylko po prostu, żeby zostać na torze i dojechać do mety.
Ale się tu ciekawych rzeczy dowiedzieliśmy, prawda? Jeździ się powoli w Formule 1, skręca się obroty silnika. Robert, słuchaj, może jeszcze wiemy, bo wspominałeś o tym kilkakrotnie już dzisiaj, że no, naturalnie jeszcze zespół nie jest na tym takim najwyższym, optymalnym poziomie, w sensie oczywiście przygotowania samochodu. To są te strasznie subtelne różnice, no ale one gdzieś tam jeszcze są. Jasne jest, że są rezerwy, że ten samochód mógłby jeździć jeszcze szybciej.